Słuchajcie, zrobimy tak. Nie wiem, dla kogo wyjdzie. Od spodu poproszę karty, dla kogo to ma być. Bierzemy to, co do nas pasuje, bo nie wiem, czy dla nowych, czy nowo poznanych, czy takich już starych, rozchodzących się, nie wiem, związków, małżeństw, wracaczy. Zaraz zobaczymy, to sobie ustalimy od spodu. Ale teraz tak, zrobimy. Twoja energia do niego, to jesteś ty. Czekajcie, muszę wam tu. Twoja do niego energia. Czyli jak jesteś do niego nastawiona. Jego do ciebie. Odwróciłam rydwan. <laughs> Dobra, odwracam. Śmierć i odrodzenie. Czyli ty jesteś na granicy, może być wytrzymałości, albo chcesz już iść w nowe. <coughs> A tutaj to jest wracacz. On chce wrócić, on się do ciebie wybiera z komunikacją, ty jesteś cięta na niego. Śmierć to śmierć. Idzie jak siepnie mieczem. Jest tu miecz czy nie tam? Czy tam ten? Nie, jest ta flaga jest. Ale śmierć wszystko depcze. Czyli, że no mogła być już oporowo. Zaraz spojrzę dla kogo. On jest w takiej energii rydwana, czyli on by się tutaj, w ogóle skorpion i rak się pokazuje bardzo. On się tutaj jeszcze by chciał komunikować, bo to jest karta, która mówi o tym, że ktoś się na przykład do ciebie z komunikacją wybiera. Czyli, ale tak nie za bardzo, wiecie co, bo tak, w ogóle spójrzcie. Tutaj śmierć, to ten konik jakby jest w ruchu. Tu się bronią przed nią. Przed tą transformacją. Ty się możesz, gdzie tutaj może być tak, że no żoną jego byłaś, ty jesteś w takiej rozwodowej. No wasze drogi tutaj się pokazuje, że się rozjeżdżają tutaj. Słuchajcie, ale on tak z tą komunikacją się do ciebie wybiera, ale rydwan jest, znaczy nie jest w ruchu, siedzi, stoi, stan spoczynku. Czyli tak średnio najeżdża. No chciałby, ale nie wie jak. Ale tak, dziewczyny. Nie dajemy z siebie robić opcji głupka. Jeżeli było tak, że on sobie kukał, leciał w lolo długo, jeżeli byś była jego żoną albo miała z nim dziecko, tu. Ewentualnie to są kobiety, które planują być matkami, żonami, mieć dzieci. Jakby stoją na granicy, zostawić coś, iść w nowe, no to tu się dla was już pokazuje, ty to idź w nowe. Musi być czarno na białym, nie daj siebie robić opcji, nie daj siebie robić głupka. Dlatego tu właśnie mówię, że nie da się spychać na margines. Gdyby doszło do rozmowy, tak z tego już czytam, to tu już kawa na ławę ma być, wiecie, jeżeli to w ogóle było przychodzenie, odchodzenie, albo was jakaś odległość dzieli, albo przyjazd, wyjazd za granica, To ty już jakby bierz to, co klarowne, nie daj się tam, wiecie, nie daj się, bo tu już masz bardzo, bardzo mocną taką kartę, jesteś w takiej bardzo mocnej energii, w ogóle karma jest bardzo silna, czyli jakby kończ już. Kończ już, idź w nowe, już mogłaś dostawać bardzo prawdą po oczach, aż ci kurde w twarz pryskała. Prawda, no niestety kole w oczy, ale czasami już tak, że tak powiem, świeci bardzo mocno to słońce w twarz, że oślepia i nie da się od tego odwrócić głowy, od tego, co nie hula. I to by się tutaj pokazywało. Bo w ogóle dziewczyny, karta śmierci, znaczy to jest w połowie drogi głupca, to jest trzynastka. To może też być dla numerologicznych trzynastek i siódemek, to jest siódemka. To jest takie doświadczenie niemocy ruszenia do przodu, podjęcia decyzji. I teraz tak, śmierć to jest takie przejście z jednego etapu w drugi. Czyli żeby to zrobić, jakby nie możesz kurczowo się trzymać tego, co stare, tego, co ci nie służy. Stara jakby prawda, to wszyscy wiedzą, tylko gorzej zrobić, no nie? I jakby to, co już nie działa, nie działało, to, co jest stare, niepotrzebne, zbędne, trzeba po prostu temu dać śmierć. Bo jeżeli nie zostawisz tego, to zapłacisz za to zdrowiem, różnego rodzaju, wiecie, taką nerwówką, jakimiś załamaniami psychicznymi i takimi innymi niefajnymi rzeczami. To jest takie śmierć, to jest takie przypomnienie, wiecie co, w twojej drodze życiowej, w twoich tych cyklach, ja bym powiedziała cykle. Nasze życie, ja zauważyłam swoje, bo sobie tam analizuję teraz na sobie, ja się uczę też dużo, w ogóle na was, ja mam szczęście, że naprawdę te, które do mnie przychodzą, to nie chodzi o to, że mi opowiadają całe swoje życie, tylko jak czytam karty, to mi weryfikują. Ja wiem, że tam prawda wychodzi. Te, które ze mną rezonują, że tam prawda wychodzi, wiem, że mi prawdę mówią i wiem, jak mi się karty pokazują. Wiecie, o co chodzi. No. I teraz tak. Tu jest po prostu takie przypomnienie, że tu się trzeba odciąć od tego, co stare. Trzeba to domknąć, bo jeśli tego nie zrobisz, będziesz się trzymała tak kurczowo, że on jest mój i on mnie powiedział, że mnie kocha, a mnie, dziewczyny, właśnie, prosty przykład. Czy on się jeszcze odezwie? No i na przykład sytuacja. Wczoraj było super fajnie, pocałował mnie w czółko. To są standardóweczki, także to nie, że tam nie brać do siebie. Wczoraj pocałował mnie w czółko, wyszedł, albo tydzień temu przestał się odzywać, a mówił, no i wychodzi mi tam w kartach, że no nie ma miłości, no i wiecie, no. Na przykład. A on mi powiedział, że mnie kocha. Ludzie kłamią, a ty się trzymasz kurczowo tego. Ludzie kłamią prosto w oczy. A ty się trzymasz tego kurczowo, że on mi powiedział, że mnie kocha. No i co z tego?
No i co z tego? A nawet czasami dziewczyny, no i kocha. No i na przykład jesteś kochanką, też standardóweczka, no nie? No i ma dwójkę dzieci. No i zarabia na przykład 6 tysięcy. No i alimenty w Polsce 1000, 1000 na dzieciaczka, no żona za szkodliwość czynów tak samo może dostać, czyli no to już jest jakby 4 albo 3, no to 3, no to na co mu zostanie? No i co z tego, że cię kocha? Pewnym rzeczom trzeba dać śmierć, przetransformować, przetrawić, przemyśleć, ruszyć do przodu. On chce, wiecie co, no tak, ruszać do przodu, ale tutaj to jest takie, tu się drogi rozjeżdżają. Także jeżeli ty się byś jeszcze tego trzymała, to tu ci karty pokazują jakby, to się odbije ci się czkawką, jeżeli tego nie puścisz, śmierć upomni się o swoje. Śmierci nie oszukasz. Transformacji nie oszukasz. No dobra. To teraz tak, dla kogo to będzie? No, zawracacz tyłka, wieża, dla kogoś przed rozwodem, po rozwodzie. No tutaj coś gruchnęło, walnęło, ale urzędologia, papierologia mi się tu pokazuje. Tu. Tu. Dwa miecze, dziewczyny. Błądzisz po omacku. Widzisz, dlatego się jeszcze trzymasz. Tworzysz sobie tutaj iluzję w tym księżycu. I dokładnie to, co mówiłam. Wieża, ona wam mówi, ona jakby już przestrzega przed wchodzeniem w niestabilne relacje, czyli jak jest coś niestabilnego, to nie buduj tego dalej na piochu, żeby, nie wiem, to była taka krzywa wieża, żeby to się waliło, paliło. Daj sobie spokój, spójrz prawdzie w oczy, zacznij dokonywać wyborów, bo siedzisz w miejscu, ty nie umiesz w ogóle tutaj pozbądź się takich, wiecie co, momentów, że a ja nie wiem, nie mogę. To jest przewlekanie, niepotrzebne odwlekanie czegoś, czyli dokładnie tu się pokazuje transformuj. Jakby patrz jak jest. Patrz jak jest. Spójrz prawdzie w oczy, to jest prawda. To jest znak zodiaku waga. Wiecie co? Ryby mi się tu pokazują bliźnięta. Wodnik też tu, znaczy wodnik, ale nie bliźnięta i mundurowe. Tutaj coś, widzicie? Jest mundurek. Jeżeli on przychodził, odchodził, to to cię uwstecznia, bo ty siedzisz, czekasz. Ty musisz ruszyć. No tak, wypatruję tam, było wypatrywanie jakichś tych kontaktów, trudno, on to nie wie, czy kocha, zdrady, niby jakaś tam miłość, buławowy, dziewczyny, nie zamykał się na inne opcje. Kochanka mi tutaj, że pokazuje się, że kochanką jego byłaś. Trójkąt jakiś, mogłaś być jego kochanką, ale on też chyba się nie zamykał na inne opcje, bo tutaj to lubi sobie pofikać po innych kwiatuszkach. Na przykład.
No i teraz dobrze, co Was łączy, co jest za tą relacją? Czyli taki, ja robię takie rozkłady, tylko trochę inne, ale teraz mówię, takie zrobię troszeczkę skrócone, ale chyba mi skrócony nie wyjdzie, bo się rozgadałam, więc jeżeli ktoś tam komuś nie podoba się, że tak dużo gadam, to musi sobie przewinąć. To teraz tak zrobimy, co jest za tą relacją? Czyli czy jest miłość, stabilność, normalność i w ogóle jakaś chęć bycia razem, czy tylko bzdety? A bzdety to jest właśnie przyjście, pójście, raz na miesiąc napisanie, danie ochłapa i nic od siebie, pasożycik na przykład jeden. Faceci odwracają sobie energię, bo panie też są dobre. Także to jest dla wszystkich czytanie. No i proszę bardzo, 9 buław, to jest za. As pentakli i 9 kielichów. I teraz zobaczcie, dwie dziewiątki, czyli to jest karta końca, a tu jest jedynka, czyli początki, czyli tu się, to jest karta brama. Ja bym pierwsze co zobaczyłam to tak. Stoi, siedzi. Tu, znaczy powiem, że tutaj bardziej chyba dla kobiet się pokazało. Stoi, siedzi, czeka, czeka aż może ty napiszesz co będzie, udaje zbitego pieska. Ale nic nie robi. Jeżeli z czymś do ciebie wyjdzie, to będzie to ochłapek. Tu mogą być gesty dobrej woli, może ci coś chcieć dać. Nie mogę tego z tymi kartami przeczytać, że on będzie chciał iść w nowe. Niedojrzała relacja tak, ale bardziej by mi się tutaj pokazywała interesowność jego. Czyli on ma interes w tym, żeby z tobą być. Czyli na przykład możesz mieć więcej kasy od niego, możesz mu coś załatwić, możesz być bardziej ogarnięta, możesz go ciągnąć za uszy. Faceci odwracają energię, czyli na przykład możesz, nie wiem, jej dawać kasę, być jej sponsorem, zabierać ją na imprezy, nie wiem, pomagać jej w domu, itp. Itd. Na przykład. To jest karta egoisty. Tu jest taka udawana miłość. Tutaj widzicie, no są te kielichy, tak, ale siedzi, nic nie robi, maska, tu jest drugie dno. Tu nie wiesz, czy on się śmieje, czy czeka na ciebie, czy kocha, czy nie kocha, czy to jest tombak, czy złoto, czy to jest puste, czy pełne. Widzicie? Nic nie widać. Możesz się tylko domyślać, co on tam w tej głowie ma. Alkohol mi się też przy nim pokazuje. Więc dla tych, które na przykład są współuzależnione i dla tych, które uciekają jakby przed, no Boże, no niestety takim czymś, że on cię depta w domu, no to coś, ty się nie zastanawiaj. Idź w nowe. Wiecie co, no co tutaj jest za tą relacją, a nic nie jest. Znaczy zależy, co kto potrzebuje, ale jeżeli by któraś właśnie pytała o miłość, nie ma miłości. Nawet tutaj ta buława to też tak średnio na jeża płonie, bo on jest taki sterczący, czekający, pobity, wiecznie nie może, nie ma siły, albo wiecznie przepity, albo wiecznie nie wiadomo co.
Tu się w ogóle pokazuje, wiecie co, bo to jest tak, takie przeciąganie też pewnych spraw w czasie, niewłaściwe wykorzystywanie tych zasobów, to są zasoby. Takie tutaj, ja Wam powiem, że jeżeli chodzi o związek, to jest bezjajeczne. I to nie jest takie, nie mogę tego asa tutaj z tymi kartami przeczytać, że to jest, bo to jest w pozytywie, to by było super, ale to jest w negatywie, ja to czuję. To jest takie, bo w pozytywie to by było dążenie do stabilizacji, jakieś takie, wiecie, takie szukanie wzajemnej adoracji, szukanie jakby wartości tego związku. No to nie, no to i dogadywanie się na przykład w ogóle, dogadywanie się na wszystkich płaszczyznach, no to jak się z takim dogadasz, jak on siedzi, założone ręce, tutaj stoi, sterczy i się patrzy. No takie karty mam, no widzicie, no znowu takie czytanie, no. No jak mi takie wyszło, to co mam zrobić? No, byk tu wychodzi, byk, strzelec, rak ryby, ryby. Co jest przeciwko? I proszę bardzo. Jego alkoholizm. Tutaj to już widzę. Do uczuć się odwraca. W negatywie 5 kielichów dziewczyny. Czyli że wypalenie emocjonalne. Tutaj to już jakieś też są przedrozwodowe sprawy mi się tutaj w ogóle pokazuje. Tutaj się w ogóle pokazuje jakieś takie bardzo mocne wypalenia. Zaraz rozłożę taka cesarzowa, czyli że teraz tak i buławowy. I teraz tak, dziewczyny. Cesarzowa karta, marka sama w sobie, karta żony, ciąży, matki, czyli jeżeli byś chciała być z nim w ciąży, matką, żoną, to nie. W negatywie też może być, że on ma żonę, czyli no będzie twoim kochankiem, czyli jeżeli ty chcesz być jego żoną, no to nie, kochanka, kochanka, kochanek, no nie, czyli zaniża twoją wartość, czyli nie jest ci tutaj w stanie nic dać, ochłap tutaj są dziewczyny. Może być porywczy, brak kreatywności, wieczny kochanek, facet, który się nie nadaje do domu, on jakby w domu nic nie zrobi. Tu są lenie, mnie wychodzą lenie. Nie obrażamy się takimi, wychodzą. Dobry w łóżku i nic poza tym. I musisz koło niego robić. I teraz tak, z tej cesarzowej kobiety obrotnej stajesz się takim kopciuszkiem. Bo i to trochę tak na własne jakby żądanie, bo to przyciągasz. To jest przeciąganie tego. To są w ogóle, wiecie co, takie no rozpacze tutaj, to co jakby stali, no nie, tu i żałoba, bo czarny, jakby czarna szata, no nie, czy jakiś żałobnik, ale tu ta karta też mówi, że to są skomplikowane związki uczuciowe, rozstania, jakby, albo też ty się poświęcasz dla niego, poświęcenie się dla kogoś. Nie można takiego głupiego dobra robić. Nie.
Wiecie co, też może być, ja to bym powiedziała z jego strony, to jest brak rozeznania we własnych uczuciach. To tak ładnie nazwę, że cię nie kocha i że ma w tyłku. On tutaj, jeżeli chodzi, taka samotność we dwoje i gdybyś się łudziła, że on cię kocha, no to cię nie kocha. Nie chce być jakby z tobą, nie chce tworzyć rodziny. Ja bym powiedziała, tutaj jest to deptanie. Tutaj się w ogóle pokazują no niefajne klimaty dla kobiety. Facet jest bardzo dominujący. Może właśnie sobie lubić poskakać, może mieć kochanki też, bo buławowy to jest ogier. Ale to też do czasu. Powinnaś ze sobą zrobić porządek, bo tu jest jakby ta cesarzowa w negatywie, czyli równia pochyła, robisz siebie, robisz wszystko wbrew sobie, to nie rób tego wbrew sobie. Zajmij się sobą, zaopiekuj się sobą przede wszystkim. Jeżeli są dzieci, chcesz mieć, albo ty chcesz mieć dzieci, to zegar biologiczny tyka. Tu jest też karta ciąży, to się jakby płodność ciąża. Także tu, gdybyś ty myślała o tym, to ty idź, tu jest w tą rubryczkę, co jest dla ciebie, a on tu niech sobie chla. Tu. I się bawi. No ten związek nie pokazuje mi jakiejś takiej świetlanej przyszłości. Zależy, co kto potrzebuje. Jeżeli potrzebujesz się kręcić jak chomik w kołowrotku, no to tak, a jeżeli potrzebujesz wyjść na miasto z kimś, kto jest ogarnięty, fajnie wygląda, no to nie. Zapraszam na wróżby prywatne, do obserwacji moich innych profili, YouTube, TikTok, Messenger. Jak ktoś potrzebuje prywatnego czytania, to po prostu piszemy na WhatsAppa. Na WhatsAppie pracuję, nie odbieram telefonów, wyceny są indywidualne. Pozdrawiam.